La Musique zaprasza. Chcielibyśmy w każdy czwartek miesiąca, jakiś trzeci, czwarty czwartek miesiąca organizować takie wieczory. Mam nadzieję, że zbierze się nas taka ekipa, która będzie uczestniczyć w tych wieczorach. I chcielibyśmy właśnie pokazywać takich artystów, którzy, którzy są niekoniecznie komercyjni, ale z, ze znakomitym dorobkiem.
Dzień dobry Państwu. Obraz i muzyka mogą wzajemnie się uzupełniać. Przy czym trzeba tutaj zaznaczyć, że nie przeszkadzając sobie, to jest dosyć ważne. To są moi koledzy. No, ktoś, ktoś by mógł <laughs> powiedzieć, że słabych masz kolegów, ale ma się takich kolegów, na jakich się zasłużyło, więc, więc tak już po prostu jest. Pojawiają się tutaj gęby, bo myślę, że to jest najlepsze określenie, nie twarze, tylko gęby, które gdzieś tam się z czymś mogą kojarzyć. Myślę, że gdybym zapytał Państwa, czy te obrazy są ładne, to pewnie bym uzyskał odpowiedź, że chyba raczej nie bardzo. Każdy z nas żyje w jakiejś konkretnej rzeczywistości, każdy z nas styka się z jakimiś konkretnymi sytuacjami. Warto je odnotowywać, bo one się zdarzają ciągle, one się powtarzają i one gdzieś tam nas mijają. I, i, i myślę, że malarstwo jest takim medium, które poz, pozwala w jakimś tam sensie utrwalić te, te takie chwile. Zapraszam Państwa do tego mojego zwierzyńca. Gdzieś tam między jednym a drugim łykiem piwa może warto zerknąć na tych typów, którzy, którzy spoglądają na nas z tych, z tych obrazów, mając tą świadomość, że pomimo tego, że może nie są do końca sympatyczni, to e, nic nam nie zrobią, bo, bo tak jak powiedziałem, to są moi koledzy, ja tu jestem prezesem tego ponurego towarzystwa i oni, i oni e, są całkowicie jakby pod moim kierunkiem i, i, i kazałem im tkwić w tych, w tych ramach obrazów i, i, i nic specjalnie złego nie robić. Także zapewniam Państwa, że jesteście całkowicie bezpieczni. I <clears throat> taka sytuacja jak dzisiaj, kiedy, kiedy możemy patrzeć na takie, na takie gęby, może się kojarzyć z, z takim, nie wiem, jakąś wizytą w jakimś muzeum historii naturalnej, gdzie możemy oglądać na przykład jakieś dziwne owady drapieżne, jakieś takie wielkie. One są zasuszone, one nie żyją, one są schowane za gablotą i, i są w związku z tym totalnie niegroźne. Możemy sobie spokojnie podejść i przyjrzeć im się z bliska, nie bając się, że, że coś nam złego zrobią.
Kontynuacją naszego wieczoru, jak Filip powiedział, i ja wcześniej też, będzie występ Tomasza Gwincinskiego. Krótko o artyście. Nie wiem, czy krótko się da, ale spróbuję. Tomasz Gwincinski, znakomity kompozytor, ma na swoim koncie bodajże trzydzieści pięć, już, już trzydzieści pięć chyba sztuk teatralnych. Ma na swoim koncie kilkanaście płyt, znakomite występy na znakomitych festiwalach, czy to jazzowych, czy to jakiejś muzyki alternatywnej. No, dużo by mówić o nim, można poczytać, bardzo dużo materiałów jest na temat Tomka. Dzisiaj go usłyszymy w, w historii z gitarą solo. No cóż, Tomasz Gwincinski, panie i panowie.
Myślę, że taka inicjatywa jak dzisiejszy wieczór jest bardzo potrzebna w, nas- w naszym mieście. Co, Jasiu, jak myślisz?
No ja myślę, że w mieście, w mieście Toruniu, które pretenduje do miana stolicy kulturalnej niedługo, jak najbardziej połączenie muzyki z, z malarstwem zawsze było rzeczą atrakcyjną dla, dla takiej muzyki.
No, takiej muzyki, nie? No bo to jest, to jest muzyka improwizowana. W zasadzie niewiele, nie wiadomo, czego można się spodziewać na koncercie, nie? W przypadku takiej muzyki.
Znaczy my akurat znamy Tomka, yy, znamy Tomka, wiemy co robił.
W przypadku...
Natomiast dla wielu osób, które dzisiaj przyszły, pewnie jego muzyka była zaskoczeniem, aczkolwiek na pewno fajnym doświadczeniem, yy, usłyszeli na pewno coś zupełnie nowego, czegoś, czego nie słyszą ani w radiu, ani w telewizji, gdzie wiadomo jest trochę inna muzyka. Ale myślę, że warto się zapoznać też z takim rodzajem sztuki.
Jeśli, jeśli coś było na mieście właśnie takiego, czyli coś bardzo niekonwencjonalnego, nie?
Coś troszkę z podziemia.
Coś troszkę z podziemia. I kto wie, czy, czy to nie jest właśnie dobra droga, żeby prezentować coś takiego właśnie, trochę z podziemia, właśnie w mieście, w sensie otwartej imprezy.
No jedno jest pewne, że tego nie ma za dużo, a warto to pokazać. Myślę, że to jest jeden z naszych celów. Oczywiście będziemy się starali prezentować też różne inne rzeczy, inne, inny rodzaj sztuki, inne, inną estetykę, ale, ale to by było naszym jakby głównym celem, pokazać coś, czego nie ma na co dzień.
Ale gdzie on jest?